Siemanko, witam w moim garażu testowym. Dzisiaj kolejna przesyłeczka z Chin. Domyślacie się, co to jest? Zapraszam na film. Zobaczmy, co mamy w środku. A jest to mianowicie tam, taram, tam, tam, tam. To już nam nie będzie potrzebne. Jest to radio samochodowe na systemie Android do Skody Octavii trójki, produkowanej po dwa tysiące trzynastym roku. Co my tam dalej mamy? Jest instrukcja obsługi. Masa kabelków, o której zaraz sobie porozmawiamy. Dobra, omówmy sobie wszystko po kolei. W pierwszej kolejności kluczyki do wyjęcia starego radia. Będą nam potrzebne jeszcze do wyciągnięcia odtwarzacza C D, ale to już zobaczycie na filmie. Mikrofon do zestawu głośno mówiącego, ponieważ oryginalny zestaw nie będzie w tym momencie wykorzystywany, pozostanie nam dołożenie takiego mikrofonu. Jest jeden wbudowany wyświetlacz, ale lepiej zbiera ten. Kolejną rzeczą jest przewód antenowy. Jak widzicie, to jest redukcja z oryginalnego zestawu Skody. Moduł G P S. Dość długi kabel. Pokażę Wam, gdzie go później zamontowałem. Anteny do odbiornika G S M, bo w tym radiu mamy możliwość podpięcia karty SIM, co Wam zaraz pokażę. No i tak to wygląda. A to jest moduł właśnie karty SIM, o którym Wam przed chwilą wspominałem. Kolejną rzeczą są wyjścia na zewnętrzne monitory, subwoofery i tego typu sprzęty. Tu mamy główną wiązkę przewodów razem z szyną C A N do sterowania multifunkcją z kierownicy.
Tutaj kolejne wyjścia na telewizor, jeśli się nie mylę. Tak, są to wyjścia na tuner telewizyjny, jeśli byśmy taki zakupili. Przedostatnią wiązką są wyjścia na e, kamerę cofania, kamerę przednią i mikrofon, o którym też wcześniej Wam mówiłem. I wyjścia U S B trzy w tym modelu akurat występują. I teraz główny bohater, czyli radio. Tak jak Wam wcześniej powiedziałem, jest to radio na systemie Android. Mamy tutaj Androida ósemeczkę. Jest on dosyć starawy, ale działa najlepiej ze wszystkich. Z dziesiątką są niestety pewnego rodzaju problemy. Kto montował, ten wie. Obok wyświetlacza mamy przyciski ściszania, podgłaszania, cofnij, home i wyłącz stację multimedialną. Przekrątna ekranu to dziesięć i jeden cala. W środku mamy ośmiordzeniowy procesor, cztery giga ramu i trzydzieści dwa giga wewnętrznej pamięci. I tak nam się radyjko prezentuje. Wszystkie złącza są, można bez problemu podpinać i działać. To zapraszam Was teraz do samochodu, zamontujmy sobie to radyjko.
Zacznijmy sobie od wyciągnięcia oryginalnej jednostki centralnej. Żeby to zrobić, kluczyki trzeba włożyć tutaj w otwory. W ten sposób. Na dole. Ok. I teraz nimi ruszając, o, widzicie, już puściło parę zaczepów. Jeszcze ten, o, i mamy. Dobra, możemy wyjąć kluczyki i odczepić sobie radyjko. Wyciągamy jedną kosteczkę, hop, i drugą kosteczkę. O, Dobra. Jednostka już nam będzie niepotrzebna. Przejdźmy sobie teraz do schowka. Otwórzmy sobie teraz schoweczek. Analogicznie potrzebujemy teraz dwa kluczyki. Wkładam je tutaj. Jedno zabezpieczenie poszło, drugie zabezpieczenie poszło i wyciągamy. Aby teraz zwolnić zaczepy, trzeba coś cienkiego tutaj wsadzić i lekko podważyć. O, zaczep zwolniony i teraz drugi. Wyciągamy sobie radyjko, odpinamy wtyczki. Jedna wtyczka już poszła. Zaraz kolejna. Wciskamy i wyciągamy. One dosyć ciasno siedzą, więc trzeba się troszeczkę z nimi pomęczyć, ale pójdą. O, pyk. I kolejna. Dobra. Odtwarzacz C D będzie nam już niepotrzebny, ale go sobie też później tutaj wsadzimy. Będzie nam zaślepiał tą dziurę. Teraz trzeba rozbroić sobie wtyczkę od anteny. Bierzemy sobie cienki śrubokręcik i tą taką półprzezroczystą klapkę podważamy i wysuwamy do tyłu. Następnie ten biały zaczep trzeba opuścić do dołu i jednocześnie wypchnąć taki elemencik. I teraz w to miejsce wejdzie nam wtyczka od anteny. Ale to pokażę Wam później, bo teraz te wszystkie kable trzeba przeciągnąć tutaj. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Jak widzicie, już wszystkie kabelki sobie tutaj doprowadziłem. Mikrofon, G S M, U S B, wyjścia antenowe i główna wiązka do podpięcia do radia. Dobra. Podepnijmy teraz sobie wszystko tak jak należy. Czyli mamy tak, G S M-y. Wszystko tu jest skręcone. Następnie podepnijmy sobie wyjścia pod mikrofon. To będzie tu. Dobra. Wyjście pod tuner telewizyjny. Cincha. Cincha. Jak zwał, tak zwał. U S B.
Jedno, drugie. Wyjście na modem karty SIM. Wiązka do podłączenia do wiązki fabrycznej radia oraz multifunkcja. Teraz trzeba spiąć oryginalną wiązkę. Zatrzaskujemy. Zostało nam podpięcie mikrofonu, G P S, tak żebyście widzieli. OK. Oraz złącze do anteny, którą wpinamy tutaj. Co wcześniej mówiłem. Trzeba to rozblokować, spiąć, podłączyć. No i teraz trzeba to tylko upchać wszystko w środku i mamy gotowe radyjko. Otwórzmy sobie schowek. Jak widzicie, teraz mam tutaj dwa wyjścia U S B, jakby było potrzeba. Tutaj można w oryginalne miejsce zamontować sobie zaślepkę modelu, który akurat nie posiadał tutaj wejścia C D. Ja montuję natomiast fabryczny zestaw, tak żeby jakoś to w miarę elegancko wyglądało. Dobra. Zobaczmy, jak radyjko wygląda. Odpalmy sobie radio. Jak słyszycie, działa. Mamy tutaj panel klimatyzacji, który nam tutaj wyskakuje. Możemy sobie ustawić temperaturę, widzimy ją dokładniej niż tutaj. Dla każdego miejsca jest osobne ustawienie nawiewów, nawiew na szybę. Wszystko działa. Zobaczmy sobie przykładową nawigację. Niech to będą mapy Google'a. Odnalazło nas, jak widać, ładnie. Sterowanie z kierownicy także działa. Wybieranie asystenta głosowego, jak i numer telefonu też działa. OK Google.
Jak widzicie, wszystko bardzo ładnie działa. Koło kierownicy oczywiście zamontowałem w tym miejscu mikrofon. Na życzenie klienta on w tym miejscu jest. Nie chciał go gdzieś tutaj w okolicach lusterka, jak je przeważnie montuję. I w prawym górnym rogu, rogu mamy moduł od G P S-u. Ja go fabrycznie nie przyklejam, żeby później nie było problemów z odklejeniem ewentualnym, jakby ktoś chciał, chciał się pozbyć radia i żeby klej nie pozostał na desce. No dobra, ja Wam dziękuję ślicznie za oglądanie. Zostawcie łapki w górę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym filmiku.